Witam Was, moi kochani. Kończymy murowanie na tym obiekcie, czyli mamy powrzucane belki. To, co trzeba było procesy po drodze wykonać, wykonane. Dzisiaj weźmiemy się za przemierzenie. Mamy naniesiony poziom zero. Tutaj w tym miejscu wkręcony. Ktoś się mnie tam pytał kiedyś w komentarzu, skąd wziąłem te zero, skąd to się bierze. Zaraz Ci wytłumaczę w rysunku, żebyś wiedział, kolego, o co chodzi. Zostaje do murowania nam tylko ten kawałek ścianki. Tutaj Darek się za to weźmie, domuruję. Ja w międzyczasie muszę poszalować jeszcze nadproże. Jedno mamy do zaszalowania. Tutaj jest zrobiona wnęka przygotowana, gdzie potem w tym miejscu powstanie nam komin i będzie taka wnęka na komin zrobiona. Tak, tu jest to w tym naszym projekcie, ale my musimy się wziąć, korzystając z pogody, bo zobaczcie teraz, jak rzucę sobie wiązkę, ładnie ją widzę w koło, nie musimy latać z odbiornikiem i przeniosę sobie poziom od tego mojego zera o jakiś pełny wymiar, dwa metry przypuszczam, czy, czy dwa trzydzieści, dwa dwadzieścia, nie ma znaczenia. Zaraz sobie to wszystko narysuję i będziemy mogli <clears throat> zrobić, szczelić sznurkiem traserskim, żebyśmy mieli przygotowane pod montowanie deski obrysowej. Tutaj też będziemy korzystać z szalunków gotowych, więc, ale deskę obrysową musimy zrobić. Tak to tutaj wszystko wygląda. Jeżeli chodzi o nadproża, ustawiane centralnie na bloczku komórkowym, bez żadnej poduszki powietrznej, z racji tego, że po prostu ona tutaj nic nie da, nic nie wniesie ta poduszka betonowa. Jeżeli byśmy chcieli robić, nie widzę takiej potrzeby. Jest to moim zdaniem wykonane dobrze, bo poduszka, no nic tu po prostu nie da i tyle. Dobra, wytłumaczę zaraz te zero, o co chodzi z tym zerem. Dobra, tutaj mamy sytuację tego typu. Mamy zaznaczone w tym miejscu D jeden, szukamy na opisie, jest podłoga na gruncie, tutaj D jeden. I teraz tak, mamy od podsypki żwirowo-piaskowej, to co żeście widzieli, tu jest w projekcie dwadzieścia centymetrów, oczywiście tutaj było więcej tej podsypki z racji tego, że było całe wybierane, dlatego wyszło tak jak wyszło, dwa razy dziesięć centymetrów beton C dwanaście piętnaście, myśmy zastosowali beton B dwadzieścia pięć W osiem, to Wam zawsze tłumaczę, dlaczego to robię na tej, na tej podłodze na gruncie, więc nie będę się powtarzał. Kolejna sprawa, dwa razy folia na to idzie, na ten beton już właściwy P E zero przecinek trzy milimetra, piętnaście centymetrów styropianu, folia i siatka zbrojona przed siedem centymetrów wylewki, no i panele podłogowe. I wszystkie te wymiary, które tutaj macie, tutaj akurat nie ma zwymiarowanych paneli terakota, ale zakładamy zawsze, że te panele plus terakota mają te średnio dwa centymetry trzeba dodać. I teraz jeżeli dodamy sobie wszystkie te wartości, czyli patrząc od, od Te dwa punkty jakby nas nie interesują, czyli wykreślamy sobie to i to i lecimy, dodajemy wartości i ten wymiar wychodzi nam tutaj w tym miejscu, czyli mamy zaznaczone nasze zero właściwe, po którym będziemy chodzić. I od tego zera bierzemy każdy wymiar, czyli wysokość drzwi, wysokość okien, czyli dołu okien, no i wysokość pomieszczeń, tak? Czyli tutaj w tym wypadku wysokość pomieszczenia mamy od zera właściwego, czyli od płytki paneli do dołu stropu ma być dwieście sześćdziesiąt siedem centymetrów. My deskę obrysową będziemy robić na, już Wam mówię, dwieście sześćdziesiąt pięć centymetrów, czyli dwieście sześćdziesiąt pięć centymetrów od tego punktu zero. Dlaczego? Dlatego, że jak zrobimy naszą deskę obrysową w ten sposób i od zera tu będzie dwieście sześćdziesiąt pięć, jeżeli dołożymy płyty systemowe, nadskoczy nam tutaj dwa centymetry, czyli równać się to będzie dwieście sześćdziesiąt siedem, czyli to, co mamy w projekcie, wyjdzie to po prostu z tego, że nałożymy jeszcze na tą deskę obrysową płytę szalunkową. Tak to wygląda. Czasami jest tak, że macie gdzieś jakiegoś repera, nie wiem, na blaszaku, na, na słupku, gdziekolwiek, na czymś, co, co jest coś sztywnego, nieruchomego. Jak przeniesiecie ten poziom <clears throat> z blaszaka, czy tam z tego repera, to też powinno Wam wyjść tutaj w tym miejscu te, te zero właściwe, tak? To możecie sobie też skontrolować, przemierzyć, czy, czy faktycznie to Wam pasuje. No i tak to właśnie mniej więcej wygląda. Stąd się bierze też te zero właściwe. No musimy mieć jakiś wyznacznik do wysokości pomieszczeń. No i tutaj mamy to w ten sposób przygotowane. I teraz ja sobie skoczę na rusztowanie i przeniosę sobie wysokość, myślę dwa i pół metra, czyli zostawimy sobie te dwadzieścia, piętnaście centymetrów od góry, albo zrobimy dwieście czterdzieści, zobaczę jak mi będzie wygodnie, ale to też Wam pokażę, o co chodzi, żeby sobie szczelić sznurem traserskim i mieć fajną, fajną podstawę jakby do robienia tego, tej deski obrysowej. Jak zrobicie sobie w ten sposób, zrobicie to do lasera, a przypuszczam, że każdy, kto zaczyna inwestycję, kupuje ten laser, czy tam Nivel System, czy cokolwiek sobie wybierzecie z odbiornikiem, to nie są jakieś arcydrogie rzeczy. Świetnie się z tego korzysta i bardzo ułatwia robotę. I macie pewność, że macie igłę zrobioną, czyli równiutko wszystko, czy domierzyć sobie pierwszą warstwę, to co Wam kiedyś tłumaczyłem. Naprawdę idzie sobie z tym poradzić. Dobra, wskakuję na górę i wymierzamy. Dobra, zaznaczyłem sobie w tym miejscu dwieście trzydzieści centymetrów. Czemu dwieście trzydzieści już Wam tłumaczę, moi drodzy. <clears throat> Dlatego, że jak dam dwieście czterdzieści, wychodzi mi w tym miejscu i po prostu jak deska będzie szersza, przykryje mi ten element tutaj, a tego nie chcę. Ja chcę mieć tą kreskę widoczną i teraz wskoczę sobie na górę, zamontuję laser na tą wysokość mniej więcej, żeby było wszystko yy, tak jak się należy.
I od tego będziemy wytyczać dwieście trzydzieści. Mamy nasz wymiar dwieście sześćdziesiąt pięć, czyli te dwadzieścia pięć centymetrów, trzydzieści pięć centymetrów, przepraszam, od tej kreski trzydzieści pięć będzie góra deski obrysowej. Tak to będzie wyglądać. Zresztą zaraz Wam wszystko pokażę, tylko muszę tam wyskoczyć do góry. Dobra, odmierzymy sobie teraz od górnego bloczka mniej więcej na jakiej wysokości to mamy. Gdzieś dwadzieścia trzy centymetry. I zaznaczę sobie też tutaj w tym miejscu zamontujemy nasz laser <clears throat> dwadzieścia trzy centymetry, żeby pasowało. I spróbujemy to zmontować. Jakąś tam śrubę sobie jedną wziąłem, żebym mógł to ogarnąć. Ja sobie tak przymierzam mniej więcej z racji tego, że ta podstawa jest regulowana, więc nie muszę się starać o jakąś tam idealną dokładność. Dobra, skręcimy to do kupy. Czekajcie, tak żebym mógł go też włączyć tutaj. To da nam znacznik po prostu pewny, że mamy wszystko na jednym poziomie. No i teraz reguluję sobie uchwytem i dźwigam do góry. Pilnuję, żebym miał to na tamtym moim wyznaczniku. To jest moja matka, więc tego będziemy się trzymać, żeby wszystko pasowało. Więc możecie sobie teraz przejść. Wiązkę widać doskonale. <clears throat> Czyli mamy to ustawione, widzicie, w ten sposób, że wiązka jest na równo. Jeżeli będzie tam pół centymetra, no nie dajcie się też zwariować, czy tam dwa milimetry. To nie jest apteka, moi drodzy, więc tutaj też świat się nie zawali, jeżeli zrobicie to w ten sposób. I teraz wyznaczam sobie tutaj dwa punkciki w samych rogach, czyli w tym miejscu i w tym miejscu. To jest mój odnośnik do szczelenia sznurkiem traserskim, tutaj wyznaczenia sobie kresek. I tak robię w każdym punkcie, w każdym pomieszczeniu, żeby to było jakoś tam wyznaczone. I tych punktów zero mamy więcej naniesione, bo myśmy te zera sobie wcześniej nanosili, więc mamy w kilku punktach, więc tych odnośników mam kilka, tak? Nie tylko, że w tym miejscu, mamy też w tamtym pomieszczeniu, w tamtym pomieszczeniu też mamy te odnośniki, więc tutaj wszystko, wszystko jakby jest pod kontrolą. I tutaj tak samo dwie kreski w tą stronę i tak robię na każdym rogu. I potem szczelimy sznurkiem traserskim. No korzystam po prostu z tego, że jest pogoda jaka jest, więc mogę sobie, mogę sobie, moi drodzy, tu pozwolić na to, że nie muszę używać tego odbiornika. Łatwa, łatwiejsza robota dużo i no i szybsza przede wszystkim.
Dobra, i został mi tamten narożnik, przejdę z drabiną, zaznaczę, no i może pokażę Wam, jak wytrasować to w jedną osobę też to idzie zrobić. Ok, mamy sznurek traserski, biorę wkręta jednego, nakręcę sobie tutaj, na razie tego lasera jeszcze nie zwijam, czyli wkręcam sobie w tym miejscu w osi centralnie, żebym miał, tak jak mówię, dwa trzy milimetry na budowie, to jest żadne, żadne uchylenie, moi drodzy. Nie miejcie złudzeń, że zrobicie to wszystko co do milimetra. Raczej fizycznie się tego nie da zrobić, ale starajmy się robić jak najlepiej potrafimy. Mam taki sznurek, że mogę sobie to zaczepić, żeby nie korzystać po prostu z drugiej osoby, a dużo pracy jest takich, które będziecie wykonywać własnoręcznie, czyli roboty, które możecie zrobić samemu, tak, czyli przygotować choćby takie coś. No i tutaj sobie naciągam maksymalnie ile się da ten sznurek, żebym miał jak najlepszą, jak najlepszy wyznacznik. Czyli w ten sposób jeden strzał i gotowe. I mamy po całości kreskę, od której możemy wytyczać po prostu tę deskę obrysową. Nic trudnego, prosty sposób. I teraz jak zgasimy laser, moi drodzy, możemy sobie zobaczyć, jak to wyszło. Czyli mamy tą kreskę idealnie, czyli nie obwisł nam sznurek. Możemy to w ten sposób sobie skontrolować, czyli widzimy, że jest dobrze. Nie musimy tutaj nic korygować. Po całości mamy przygotowane. No i teraz jeżeli mamy tą kreskę na wysokości dwieście trzydzieści centymetrów, a będziemy robić wysokość dwieście sześćdziesiąt pięć naszej deski obrysowej, no to nic prostszego, tylko z tego punktu te trzydzieści pięć centymetrów będziemy mierzyć. Już Wam tłumaczę. Czyli bierzemy sobie trzydzieści pięć centymetrów i widzimy, widzimy jaką musimy mieć deskę obrysową minimum. dwanaście centymetrów to jest praktycznie na styk naszego budynku, znaczy naszej góry murów, a my chcemy zrobić osiemnastkę, jakby była, no to by była ok, ale przypuszczam, mamy wąskie deski, więc będziemy skręcać z dwóch elementów, czyli będziemy mieć takie około dwadzieścia centymetrów, osiemnaście, zależy jakie tam deski, chyba że znajdziemy takie osiemnastki, no to oczywiście je tu wykorzystamy i to będziemy trzymać tylko trzydzieści pięć do kreski, zamontujemy i kolejno, kolejno w ten sposób można sobie spokojnie z tym poradzić. Macie pewność, że tą stronę macie, macie równą. Potem zostanie jeszcze kwestia blatów zewnętrznych podniesionych o grubość szesnastu centymetrów, bo w, w tym wypadku szesnaście centymetrów ma nasza, <clears throat> nasza płyta, czyli beton mamy szesnaście centymetrów gruby i o te szesnaście z zewnątrz musimy pod-, podnieść, ale od tej deski musimy zrobić osiemnaście centymetrów, tak? Bo pamiętajmy, że tutaj nam nadskoczy jeszcze te dwa centymetry, czyli od... Dobra, wytłumaczę Wam to może, jak będziemy już to mieć fizycznie nakręcone, bo, bo tak to ciężko to jakoś tam yy, wytłumaczyć najlepiej, jak to zobaczycie sobie na żywo. No i lecę z, tym, z tymi kreskami i, i widzimy się potem już przy albo przy szalowaniu tego elementu, albo przy montowaniu tych desek. Dobra, moi drodzy, mam wytyczone, chociaż powiem Wam szczerze, łatwiej to się oczywiście robi w dwie osoby, ale tak jak mówię, budując system gospodarczy nie zawsze macie tę drugą parę rąk do pomocy, więc możecie sobie przynajmniej to przygotować. Natomiast do deski obrysowej, no to raczej już potrzeba dwie osoby, żeby to jakoś racjonalnie wyprowadzić do tego naszego poziomu, który chcemy uzyskać, bo w jedną osobę to troszeczkę ciężki temat. Być może da się to zrobić, nie wiem, czy kiedyś próbowałem, czy nie. Może kiedyś spróbuję, ale na pewno jak jest druga osoba do pomocy, to jest dużo, dużo łatwiej to ogarnąć. No i tu jeszcze w tych pomieszczeniach, to co Wam mówiłem, mamy wyznaczone te zera nasze, czyli też mamy śruby powkręcane z racji tego, że już mamy wyznaczyć, czyli stąd bierzemy sobie zaś ten nasz wymiar, który potrzebujemy i mamy to ogarnięte, nie musimy się martwić. Potrzebowaliśmy to po prostu, żeby mieć wytyczone góry tych naszych, tych naszych, tam też mamy zrobione zero, także spokojnie. Tu mamy w tym miejscu, tam mamy przygotowane, jak Darek wymuruje, to już mamy wyznacznik do następnych elementów. Musieliśmy wyznaczyć doły naszych tutaj szalunków. Tu oczywiście deska przyjdzie jeszcze z czoła nakręcona troszeczkę powyżej, czyli wtedy ustalimy sobie od zera do dołu, odejmując grubość deski, naszą tutaj knapkę z czoła i na niej pójdzie blacik dwadzieścia cztery, bo taką mamy szerokość muru. Podstemplujemy, wyrównamy i wtedy dopiero zrobimy boczne burty, żebyśmy mieli tutaj tą belkę, ten, bo ona będzie dość wysoka, czyli to co zostało dwadzieścia cztery plus, plus dwadzieścia cztery wieniec, no około pięćdziesiąt chyba tam jest w projekcie, więc taką, taką belę musimy tutaj zrobić w tym miejscu, no i w tamtym miejscu też. No i tu mamy sytuację, że mamy okno narożne, czyli będziemy robić w ten sposób te okno narożne, też zaszalować trzeba będzie i, i zalać to potem przy stropie, także troszeczkę inny projekt niż robiliśmy ostatnio. Tam wrócimy oczywiście jeszcze, bo mamy do dokończenia kominy. Jest to dom w Aurorach siedem, tam był dom w Aurorach czternaście. Troszkę praktycznie to samo, tylko parę tutaj jest innych, innych jakby elementów. Na przykład taki, że tam jest dach dwuspadowy, tutaj mamy ten wypust, czyli te słupy, które mamy przygotowane, które musimy jeszcze dolać na zewnątrz, czyli będzie podpora pod ten dach nasz tutaj zewnętrzny, więc tak to, to, to taka zmiana, a tak bardzo podobny projekt. Dobra, moi drodzy, robię ten element, czyli tutaj Wam pokrótce wytłumaczę. <clears throat> Musimy to zalać w jednym, w jednym razem i żeby móc kontynuować to murowanie. I tutaj mam od tego mojego poziomu zero wyznaczone dwieście siedem i pół centymetra. Z racji tego, że tu przyjdzie blat dwa i pół centymetra, więc ogólnie będziemy mieć dwieście dziesięć do wielkości, znaczy nasz otwór będzie miał wysokość dwieście dziesięć centymetrów. Czemu tak? Mimo tego, że w projekcie mamy dwieście, no na to zwracajcie też uwagę, bo zwykłe drzwi, które chcecie kupić, standardowe futrynki mają dwieście siedem wysokości, więc te dwieście dziesięć robię jakby z marszu, te wewnętrzne zawsze elementy i mam pewność, że każde drzwi tutaj będą wchodzić bez problemu. Natomiast te z wymiaru dwieście dziesięć zostały zmienione na dwieście piętnaście. Tutaj pamiętajcie, że z wysokością zawsze sobie poradzicie, natomiast problem się po-, pojawia wtedy, kiedy macie za mały otwór, za niski. Musicie, nie wiem, kombinować, podcinać drzwi. No takich, takich rzeczy lepiej uniknąć, żeby, żeby się gdzieś tam nie wpierdzielić w jakieś tam, e, tataraki. No i tutaj też musimy, widzicie, pociągnięty jest w tą stronę ten mój element, ale ja sobie tutaj coś wymyślę zaraz, żeby to wstępnie wyprostować. Nie wiem, czy mi to wejdzie tutaj. Wejdzie. Czyli w ten sposób to wypionuję, bo będę chciał zmierzyć sobie tutaj blat, który przyjdzie też na dwadzieścia cztery centymetry. To są te elementy, które robimy na dwadzieścia cztery centymetry, żeby licowało nam się z murem i wtedy mamy pewność, że, że jest wszystko ok, tak jak być powinno. Tam jest zamontowane na kołki, szybki montaż. Wstępnie, żebym zamontował na, na te gwoździe do betonu. No i dobra, mamy wypionowane i teraz mierzę sobie odległość tutaj od zewnątrz na dziewięćdziesiąt cztery centymetry zrobimy blacik. Z racji tego, że drzwi będą dziewięćdziesiątki, widzicie, cztery centymetry będzie tutaj luzu pomiędzy jeszcze drzwiami. Zawsze robię te pół centymetra luzu. Nie ciśnijcie się z tymi blatami, moi drodzy, na, na siłę tutaj, żebyście mieli na styk, bo, no bo po prostu potem przy rozszalowywaniu jest problem. Jeżeli deska wyjdzie wam dalej i zalejecie to betonem, no musicie to rwać, szarpać się z tym niepotrzebnie. Zróbcie sobie na dziewięćdziesiąt cztery centymetry, tak jak w tym wypadku, nawet na dziewięćdziesiąt trzy i pół zrobię i to też spokojnie wystarczy, to wam pokażę. Taki blacik przygotuję i go tu zmontujemy, no i będziemy musieli dorobić po prostu tutaj zbrojenie. No i oczywiście wysokość tego nadproża musi tu zostać zmieniona, no bo byśmy mieli fizycznie tego nadproża. Zaraz wam powiem ile. Troszeczkę by było lichutko. No wyszłoby około osiem i pół centymetra. Nie, no musimy to podnieść do góry, ale do tego też dojdziemy. Dobra, moi drodzy, mamy to zamontowane, czyli widzicie, w ten sposób zostawiam sobie tutaj zawsze trochę luzu. Jak deska jest za szeroka, piankuję i mamy wymiar dwadzieścia cztery, to co chcieliśmy uzyskać. Już rozszerzyłem troszeczkę te deski, zapiankowałem i po temacie nie będziemy się bawić w szukanie jakiegoś te, tutaj na wymiar. I teraz tak, poziom wychodzi mi tu, widzicie, więc nie możemy zrobić tak wąskiej tej belki, bo troszkę by było lipa, siedem centymetrów, więc przechodzimy na tą stronę. Domurowałem te dwa bloczki tutaj i zrobimy belkę na dwadzieścia centymetrów. Jest to już do przyjęcia. Strzemionka sobie powyginam na giętarce według siebie.
Trzy druty dołem, dwa górą i czyli wyglądać to będzie w ten sposób, jak zrobimy nasze strzemionko, czyli tutaj dajemy dwie dwunastki, na dół wchodzą trzy i to jest całe przezbrojenie i słup, kontynuacja do góry, podpora na słupie, a tutaj na murze ta poduszka wyszła z natury jakby, bo ja wyrównałem sobie tą deską do góry, więc to czy ona by tu była, czy by jej nie było, małe znaczenie przy, przy takim bloczku komórkowym. Natomiast jeżeli macie poroterm czy dziurawca, no to warto zrobić tą poduszkę. To jest tak, tak na marginesie. To i dobra, i zaszalujemy sobie to na równo tutaj do poziomu i zalejemy tutaj jeszcze kawałek dwunastki, to polecimy już do pewnego momentu. Mamy już bloczki dwadzieścia cztery, czyli tutaj mam wymierzone dwadzieścia cztery centymetry, żeby potem bloczka nie docinać. Na tym szalun, na tym betonie naszym tutaj jeszcze domurujemy tą górę naszego bloczka, żeby już było to wyrównane do góry. No i tak to wygląda. Darek kończy już tamte murowanie. Nie będziemy pomału się brać za obrysówkę, ale pierwsze musimy skupić się na tym, żeby zakończyć tą ścianę jeszcze tu. No i tu, moi drodzy, kwestia podparcia tego elementu. Tutaj mamy dziewięćdziesiąt parę centymetrów, więc nie ma się co bawić w jakiś stempel tutaj w środku, żeby zabezpieczyć, znaczy się zawalić sobie przejście. Weźmiemy rusztowanką, mamy komunikację. No i tutaj z drugiej strony przykręcimy od góry jedną deskę i podstawimy sobie w ten sposób tu, żeby pasowało. Docięte na wymiar i tu macie pewne, że nic wam tutaj nie odskoczy gdzieś tam na bok i yy, spokojnie wystarczy. Słuchajcie, to ciśnienie tam będzie minimalne. My to zalejemy sobie ręcznie z racji tego, że nikt wam tu nie przywiezie takiej ilości betonu, a kontynuować pracę trzeba. Yy, czasami są takie elementy, gdzie trzeba po prostu ręcznie to zalać i dwa wkręty takie, żeby tylko przytrzymały mi tą deskę, żeby mi nie odjechało. Tutaj nic nie skręcam, tu mam podklinowane i spokojnie wystarczy na taki element, żeby to zalać, to bez tematu nawet. Natomiast tam, gdzie będą podciągi, tutaj będzie podciąg robiony, czy te nadproża większe w tych oknach, no to już będziemy po prostu mieli stemple podstemplowane, tak się należy i tam już sobie tak nie możemy pozwolić na taki temat, ale tutaj jak najbardziej, zobaczcie, możecie się powiesić na tym i spokojnie wytrzyma. Jak mnie wytrzymało sto kilo, to i wytrzyma ten napór tutaj tego betonu. Dobra, moi drodzy, szybciutko pokrótce wam wytłumaczę, bo nagła sprawa wyskoczyła. Będą zrobione w ten sposób te strzemiona, znaczy te <clears throat> tutaj pręty i kontynuacja musi iść do góry pod wieniec. Nie mamy na razie prętów, ale trzeba będzie dowieść. Drugi będzie w tym miejscu, więc tutaj trzeba będzie zrobić przedłużkę. On jest tutaj w ten sposób na styk, czyli takie strzemionka muszę sobie wygiąć. No a tutaj złączymy po prostu do góry tym prętem, który będzie wchodził nam jeszcze tutaj do, yy, na wysokość zbrojenia, który będzie szło w tym miejscu, czyli przedłużymy o jakieś, nie wiem, sześćdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów do góry, żeby to w ten sposób wyglądało. Ale niestety Dzisiaj już tu nie dokończymy tematu, bo jest gardłowa sprawa dla mnie, o której się dowiecie też oczywiście z czasem, ale póki co musimy spadać, więc z wami się muszę pożegnać, moi drodzy. Dokończymy temat w przyszłym odcinku, także miejcie się, do następnego.